Dobra, to ja tu strzelę tam. Bam! To teraz wezmę moją snajpę. Tam jest jeden. Bam! Jeden poszedł. A tu gdzieś słyszałem znowu te z tymi... Halo? Przecież to było tak głośno, teraz tak cicho tu jest? Okej. Transit Main Center, okej. Coś tak cicho, to mi się nie podoba tutaj. To jest za cicho, przed chwilą było tak głośno. Naprawdę tak głośno. Strzelali tam i w siebie, jak dobrze widzieliśmy. A może bardzo wszystkich zniszczył. Dobra. Dalej. Nie, zamknięte. Trudno. Okej, tu może być... O kurde! Cholera jasna. Okej, spróbuję coś. O, no i dobrze wyszło. <laughs> Okej. Zapis. No i porządek zrobiliśmy. Mój boomer kochany aż wszystkich załatwi. Okej, to będzie na pewno znowu wczytywanie chyba. Okej. Okej. Halo. O, jakiś control room. A napiszę to... Okej, gdzie to było? Nie wiem, gdzie to było tutaj? Nie. Tam przejść nie można. Pobejrzę sobie tutaj wszędzie na razie, bo... Nie wiem. Ale to chyba może być niebezpieczne. O nie, znowu ta winda, naprawdę. O. Dobra, Chyba to teraz włączę.
Chyba to teraz odpaliłem, więc jedziemy teraz windą na dół. <coughs> Sorry. Ale najpierw
Power
jakby tutaj ktoś sobie chciał tu przyjść tutaj,
5%. Power 70%.
to musi najpierw przez to przejść.
Ammunition depleted.
O, to jest akurat trochę głupio postawione. <laughs> Trudno. Jaką broń byśmy sobie tu wzięli? Shotguna. O, dobra broń. Jedziemy. Dobra. Jakiś wielki potwór to na pewno nie przejdzie przez to. Okej, co na dole na mnie... O! Co na dole na mnie czeka. Nie wiem, ale tu się skryje najlepiej. Mi się to nie podoba. O nie, to musi być na dół. Okej. Rozbroić trzeba. Tu się lepiej może gdzieś skryje. Jakby tam ktoś jednak był, to tu na pewno nie przejdzie. Okej. Jesteśmy. Jest za cicho znowu. Za długo się nic nie działo. To mnie trochę denerwuje, że za długo nic się nie działo. Ale tu mogę przejść, to dobra. Dobra nowina. Chyba. To nic nie ma, okej. Można się tylko skryć. Tu mogę alternatywnie przejść, jakby tutaj ktoś... Okej. Jeszcze ktoś? Nie? Czapka. <laughs> A, czapeczki kochane. Tu gdzieś znowu gdzieś słyszałem. Halo? Tak się przeszedł, kurde, i nie atakował mnie, no.
Nie mogę przejść jeszcze. Muszę gdzieś to chyba na razie odpalić. Tu nie. Tu wszystko wyłączone. Nieaktywne, ale dużo amunicji jest. Oj, chyba będzie jakaś walka znowu, zawsze. Okej. Okej.
Power 85%.
O kurde.
Level is 100%.
Tu coś na pewno będzie się działo. Co to jest? Nie znowu oni. Nie znowu oni. No nie no. Och. Dajcie spokój. Ja was nie chcę zaatakować. Au, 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 au. Och, człowieku. Och. Taki jesteś, tak? Taki jesteś, kurde. No strzelaj, strzelaj. No, och. Wow. No chodź. Pięknie. Och, jak ich nienawidzę. Tylko to przejść, kurde, tylko to przejść! No chodź tu, kurde. Jak ja was nienawidzę. Dawaj, tylko to przejść, tylko to przejść. O ty kurde! Mówię, że cię dorwę, ty. Wyszmama ty. Kurde. Jak ja ich nienawidzę, naprawdę, ludzie.
Power 55%.
Oh. Mam nadzieję, że to są wszystkie. Że to byli już wszystkie. Wszystkie. Nie wiem. Bo teraz się przedzierać. Okej. Okay. Dobrze, widzę, to mogę przejść. No tak. Fajnie. Więc jak to teraz zrobimy? Tak? Dobra.
Zauważyłem, że coraz w dół znowu idziemy. Czyli nie chcemy uciekać, tylko chcemy już coś załatwić. I dużo HP tu znowu jest. To mi się nie podoba. Okej, już mi się nie chce być. Poglądamy, co tam jest. Lambada kompleks. Okej, idziemy. O, to się na pewno zamknie, bo? O kurde. Ale mówiłem, że to się znowu zamknie, to było jasne. Och. Macie to, żryjcie to i dajcie spokój. Już mnie wkurzacie znowu. Ciebie tak załatwię, ale... Ciebie też tak załatwię. Ty głupi! Bam! Wow. Piękny, pierwszy raz tu używałem. <laughs> Okej, dalej. <laughs> O. Kabum. A z tyłu teraz, nie? Ja się będę też jak załatwię. Bam! Dobra. Porządek znowu porobiony. Okej, ktoś mi otworzył. Chętnie skorzystam. Żeby stąd już sobie... Żeby sobie już pójść. Okej, tylko że dla zabezpieczenia wezmę mojej pompy, aby tutaj ktoś nie przyjacielski.
I apologize, Dr. Freeman, but I'm sure you understand that I couldn't risk opening that door until you had scoured the area. This is the last entrance to the Lambda complex.
Duszkiny?
Every other has been sealed off to contain the invasion. When we realized that you might actually make it here, we drew straws to see who would stay behind and let you through. Obviously, I drew the short one. My colleagues are waiting at the tip of the Lambda reactor.
Reaktor.
Waiting for you, I mean.
Opa. Reaktor naprawdę.
The reactor is shut down right now.
But you can activate it on your way up. You'll have to flood the core anyway to get into the teleportation labs. You're not authorized to know about those. But I can see you already know a great deal more than any one man is supposed to.
Okej. Czyli musimy dojść do reaktora. Chyba. I go włączyć i teleportera coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam zrobić. <laughs> Zobaczymy. Ale ja wiem, że to jest chyba nic miłego. Dobra. Przygotujmy się. Mamy tutaj nasz... To mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy. To sobie od nowa załadujemy. Okej. Dobra, to na razie wyłącz tutaj nagrywanie. Zobaczymy się w następnym odcinku, jak chcecie Black Mesa. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. I no, to cześć. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nickk888 i witam was w następnym odcinku Black Mesa. W poprzednim odcinku przeszliśmy przez falę bitwy <laughs> i no, okej. I co tam jest? Okej. Przez falę bitwy i jesteśmy teraz tutaj i musimy zniszczyć reaktor chyba, nie wiem. Zobaczymy, coś tam z reaktorem trzeba zrobić. Ale nie jestem pewny. Aha, okej. Tutaj musimy teraz pójść. Zobaczymy, co trzeba zrobić.
Were you in weapons research too?
No.
I built the gluon gun, but I just can't bring myself to use it on another living creature. It doesn't appear that you have any trouble killing things. You can take her with you, but please promise to put her to good use.
Uuu. Co to jest? Dobra. Halo?
Marvelous.
O kurde. O kurde.
Is anyone else getting hungry?
Masz tu gdzieś ten, amunicję? O. Okej, full. <laughs> O, fajnie. Dobra.
I'm sure you'll have plenty of opportunities to test her in the But you can practice in the shooting range, if you'd like.
Drugi. Bam!
Fear me! Oh!
<laughs> Ale fajne! Aż muszę tego doktora też załatwić.
Point!
<laughs> Kurde, fuck, szkoda. <laughs> Kurde, taka fajna zabawa z tym. <laughs> Fajne, fajne. Już to lubię. Fajna rzecz, fajne cacko. Wszystko załatwić jednym ciosem.
Were you in weapons research too? I built the gluon cannon, but I just can't bring myself to use it on another living creature.
Dobra. <laughs> Dalej idziemy.
It doesn't appear that you have any trouble killing things.
Okej. Tu chyba gdzieś, nie wiem.
Take care of you. Please promise to put her to
Lambada. Coolant system, okej. Dobra, to sobie to. Dla ciebie. Raz, dwa. To jest fajne, to jest fajne. Okej, jeszcze więcej amunicji. O, mogę nawet przejść. Do tego boksu nie mogę wejść.
Wouldn't you like to get one of these blood samples under a microscope?
Nie. Okej, gdzie trzeba teraz iść? Chyba tu gdzieś. Tak, pięknie. Okej, na górę. O, czuję się teraz nieśmiertelnie.